Sikoreczka, sikoreczka przyleciała do mnie. Sikoreczka i chlebek je. Jak to ładnie sikoreczka dopadła chlebeczka. Chlebek jej smakuje, bo to z ziarnami jest chlebek. Proszę bardzo, jak sikoreczka sobie chlebek zje. Sikoreczka je śniadanie. Niedziela dzisiaj jest trzeciego. Sikoreczka sobie chlebek pożywa. Ładny ptaszek, taka sikorka zielona, żółta, zielona, kolorowy ptaszek. No, poleciał sobie. No, dzisiaj mamy dzień zaduszny.
Nie mamy, to wczoraj.
Wczoraj był dzień zaduszny, a dzisiaj mamy niedzielę trzeciego już mamy. 3 listopada. I chciałem powiedzieć, że zbliża się milowymi krokami święto 11 listopada. Nie wiem, gdzie będę 11 listopada, czy w Gdańsku, czy gdziekolwiek bądź indziej, ale na pewno będę uroczyście obchodził święto 11 listopada. Być może pojadę do Warszawy pod pomnik Dmowskiego, gdzie tam Eugeniusz Sendecki jak za roku stawia wielki krzyż, no i częstuje pieczonym świniakiem. No jest to święto obchodzone tam wielokrotnie. Bywałem, przyjeżdżał też generał Grudniewski, generał Wasiak z Polskich Drużyn Strzeleckich, przyjeżdżał też pan prezydent Andrzej Duda, ale również przyjeżdżał naczelnik państwa polskiego, jak to go nazwał generał Wasiak, Jarosław Kaczyński. No pozdrawiam wszystkich z Gdańska i myślę, że wspólnie będziemy obchodzić w jedności święto narodu, narodowe święto 11 listopada, bo to jest nasze wspólne święto i powinniśmy je obchodzić w jedności, nie dzieląc się na tych czy tamtych, bo najgorszym Dla nas jest to, gdzie dwóch Polaków, tam trzy zdania, więc warto się zastanowić, co my robimy. Bo przecież w ten sposób nas wszystkie agencje, no bo przecież tych agentów mamy pełno w Warszawie i nie tylko, w Gdańsku też, agentów różnych mocarstw, że tak powiem, którzy nas rozgrywają w ten sposób. No przecież naszych polityków się rozgrywa, bo przecież możemy tylko powiedzieć jedno, że do suwerenności to nam daleko. Raz podporządkowywaliśmy się Związkowi Radzieckiemu i tym wszystkim ich przywódcom Breżniewowi, Stalinowi i Gorbaczowowi, który też nas, że tak powiem, pozwolił nam wyjść. No i jeszcze był Jelcyn, który wypił niejedną wódkę z Lechem Wałęsą, naszym prezydentem onegdaj. No, ale chciałem powiedzieć, że trzeba dzisiaj myśleć o przyszłości, bo nie możemy teraz dawać się podporządkowywać Brukseli, która nam dyktuje, co mamy robić, albo no, USA, Trumpowi. Przecież to Trump nam też mówi, co mamy robić, że mamy sobie kupić takie samoloty F-16 albo coś. No przecież to my nie jesteśmy państwem suwerennym, my ciągle jesteśmy wasalem. Bo jeżeli stały wojska radzieckie na naszym terytorium, no to byliśmy okupowani. Teraz stoją inne wojska. Przepraszam, czy samodzielne państwo musi mieć na swoim terytorium jakiekolwiek wojska? Proszę Państwa, 5000 żołnierzy, które stoi na straży naszego spokoju z NATO, czyli amerykańskie wojska. Czy w stanie jest nas obronić przed jakąkolwiek inwazją? No, te 5000 żołnierzy w Polskę wyposażyć więcej, to by było lepiej. Kontradmirał Morskich Drużyn Strzeleckich Sławomir Ziembiński. No takie jest moje zdanie. No, każdy ma prawo do swojego zdania, prawda? Pozdrawiam z Gdańska. Do zobaczenia 11 listopada. Ahoj.